Piękny dar, że zawsze przy nas jest ktoś obok. Więc chodźmy znów razem, niech czas ten się zdarzy. Z radością i śmiechem, niech niesie się echem. Spadł śnieg, biały puch, święta zrobi sam ruch. Nadchodzi wyjątkowy czas, niech miłość będzie wokół nas. Niech ogrzeje ciepło serc, ciebie i mnie, ciebie i mnie. Gdy nadejdzie już ten dzień, tu spotkamy się, a gwiazda przemknie tuż obok. Blask rozpali w oczach się, bo tak dobrze kogoś mieć, kto sercem dzieli się z tobą.
I czy on do nas zmierza? Zmierza, słuchajcie, serdecznie zapraszamy tutaj pod scenę. Czy wy widzicie? Jakbyście... O, no właśnie. I poprosimy o dyskotekową piosenkę świąteczną. Witamy też pana burmistrza, burmistrz Borku Wielkopolskiego, pan Janusz Sikora jest dzisiaj z nami. A my wszystkich zapraszamy do wspólnego tańca. Wszystkich zapraszamy do wspólnego tańca. Dzieci, które na co dzień też nie ćwiczą jeszcze w Ośrodku Kultury, a mają ochotę teraz potańczyć twista i rock'n'rolla, to serdecznie zapraszamy.
Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight.
Wchodząc tutaj, dostając taką rolę, powiem, że przypomniał mi się taki film, na pewno dzieci nie pamiętają, nie powinni przynajmniej, Tańczący z wilkami. I powiedziałem sobie, kurczę, jak to jest ciężko zagrać taką rolę Tańczący z wilkami. Ale to jest pestka. Ja zatańczyłem z niedźwiedziem, dzieci zatańczyły z niedźwiedziem. Możemy też nagrać film. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy i się przepięknie teraz wszyscy uśmiechamy. Kochani dzieciaki, patrzymy teraz na swoich rodziców, a później będziemy patrzeć na misia. Misiu będzie do nas też do rynku. A już za moment będziemy wracać na swoje miejsce. Pana burmistrza będę prosiła o to, żeby odprowadził naszego polarnego misiaka w bezpieczne miejsce. Tak. To słuchajcie, pomachajmy jeszcze. Jeśli ktoś ma pompony w rączkach, to tymi pomponami w pięknych, świątecznych kolorach. I słuchajcie, teraz Was czeka zdecydowanie najlepsze show balonowo-mikołajkowe w Polsce.
Patrzcie uważnie. Pytanie. Takiego znacie? Znacie. To teraz patrzcie uważnie. Ten będzie lepszy. Czegoś brakuje. Czy wiecie czego? Ogona? Taki mały ma bardzo krótki, ale może coś jeszcze? Czego? Większe ciało? Nie, ciało już ma. No nosa mu brakuje, oczywiście, że nosa. Przecież jak dodam mu nos, to teraz będzie prawdziwym psem, prawda? A, no właśnie, a dziękuję bardzo. No dobrze, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie tym balonowym psem, który tak naprawdę, gdybym się mocno postarała, to mógłby być też reniferem, bo dzisiaj będzie troszeczkę świąteczne balonowe show. Czy wiecie, żeby zamienić go w renifera, co musiałabym zmienić? Wkładamy, łapiemy w połowie. Teraz trzeba to nacisnąć i energicznym ruchem mocno skręcić trzy razy. Ciach, pach, mocno. Łapiemy w połowie i kręcimy. No i co, jak idzie tu? O, nieźle! Dobrze! A tu? No, małe ręce. O! I patrzcie, oni się cieszą i mówią, ale wyszło, ale wyszło. Dobra, uwaga, teraz tak, dalej robimy dokładnie to samo. A w ogóle to nam wyszło, dajcie brawo. Dalej robimy dokładnie to samo. Jakbym dostała trochę więcej wąsków mikrofonu, będzie świetnie. Uwaga, to samo, czyli hop, składamy, łapiemy w połowie, czyli dokładnie tak samo jak było przed chwilą. I uwaga, naciskamy i kręcimy trzy razy w jedną stronę. Trzeba złapać w połowie. Jak zrobisz sobie większą połowę, to będzie łatwiej. Ciach, pach. Jak tam tobie idzie? Dawaj, złap w połowie. Trzeba w połowie. Mikołaju, Mikołaju, wszystkie dzieci już czekają. Przynieś nam prezentów Zostań z nami cały rok. Mikołaju, Mikołaju, wszystkie dzieci już czekają. Przynieś nam prezentów moc, zostań z nami cały rok.